Cześć, jesteśmy na przejeździe kolejowym w Krzyszkowie. Ale dobrze. Przed chwilą nawiał mi pociąg. Dosłownie przed chwilą. No ale dobrze. Mam tutaj trzy sygnalizatory SDK2 z dwoma gongami KLD 4103. Sygnalizatory są kombudowskie. Proszę, mam S1, tam S2 i S4. Mamy automatykę. Proszę. Tak przejazd się prezentuje. Mamy nowe lampy, przejazd jest zmodernizowany. No i przejazd znajduje się na linii 351, znajduje się na 19 km linii 800 i 873 metrze linii kolejowej. No ale dobrze, nie ma co tu przedłużać. No więc cześć.